Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say?
Już za chwileczkę rozpoczniemy piąty dzień, a z nami zapraszam na scenę panią Kamilę i Krzysztofa Kopańczuk, którzy są łebskimi twórcami i pasjonatami i opowiedzą nam o swojej pracowni Sztuka Morza. Zapraszam.
Dzień dobry.
Wszystkie te prace, które widzą Państwo przed sceną, czyli zarówno obrazy, jak i tutaj wyroby rzemieślnicze, należą właśnie do tych znakomitych Państwa. I pierwsze pytanie skieruję do Pani, Pani Kamilo. Proszę nam powiedzieć, skąd zainteresowanie malarstwem?
Moje zainteresowanie malarstwem zaczęło się w sumie od dziecka. Od zawsze malowałam i zawsze to była moja wielka pasja, od kiedy pamiętam. Więc maluję, można powiedzieć, całe życie. A w pracowni działamy od jakichś 6 lat. I robię już to tak jakby zawodowo, <laughs> można powiedzieć.
Czyli ten pierwszy impuls już nastąpił w dzieciństwie, tak?
Tak, tak, tak.
Widzieliśmy już tutaj Pani pracę, ale Panie Krzysztofie, proszę nam powiedzieć, jakie wyroby Pan wykonuje i również skąd pomysł na taką pracę rzemieślniczą?
Duże ułatwienie, że tak powiem, mamy w to, że możemy zbierać sobie materiał nad morzem. Bałtyk nam daje różne cuda, skarby, także od korzeni przez różne deski, które świetnie się trzymają, bo są zakonserwowane przez sól morską oczywiście. I daje to cały potencjał. Można naprawdę dużo z tego zrobić, kwestia wyobraźni, że tak powiem.
A proszę nam powiedzieć coś więcej, bo my, mieszkańcy Łeby, wiemy, jakie prace Pan wykonuje, ale proszę opowiedzieć jeszcze tutaj Państwu, co znajdziemy w pracowni Pana, z Pana wyrobów.
Głównie, że tak powiem, robię lampy, łódki z drzewa, też mamy współpracę z Piętą Razem, więc jakaś naszykowana deska, ja na przykład zajmuję się tym drzewem, żona wtedy ją może pomalować i to wtedy daje efekt współpracy.
Pani Kamilo, proszę mi powiedzieć, czy jakiś artysta, malarz wywarł na Panią jakiś największy wpływ, czy się kimś Pani inspiruje, tworząc swoje portrety?
Moim takim największym autorytetem w kwestii malarstwa i kim się zachwycałam od zawsze jest Vincent van Gogh. I po prostu jego twórczość od zawsze bardzo mi się podobała i strasznie mnie inspirowała i też jego życie w ogóle.
A proszę mi powiedzieć, co Pani głównie przedstawia na obrazach i w jaki sposób je Pani tworzy?
No, głównym tematem moich prac jest morze, Łeba. <laughs> To wszystko, co mnie otacza i inspiruje najbardziej. Ogólnie miejsce, w którym mieszkam, czyli to Łeba i morze, i nie tylko, też czasami inne rzeczy maluję, typu kwiaty. Ogólnie natura, przyroda to jest tak jakby największa moja inspiracja. Spacerując po Łebie robię sobie zdjęcia zazwyczaj i z tego potem wybieram takie, które mi się najbardziej podobają i maluję potem obraz.
Panie Krzysztofie, a wiemy już, że pozyskuje Pan materiały, które Pan znajdzie. I czy Pan po prostu idzie na plażę i po sztormie znajduje korzeń i go bierze, bo stwierdza Pan, że o, z tego będzie świetna lampa na przykład.
Nie zawsze to tak się udaje. Zazwyczaj to materiału leży dużo w garażu i dopiero po jakimś czasie to przychodzi, że coś z tego można zrobić. Tak zbieramy teoretycznie wszystko, co fajne wyrzuci to może, ale nie wszystko też się nadaje, więc najpierw zbieramy dużo, a potem dopiero z tego można coś zrobić.
A nurtuje mnie bardzo jedna rzecz. Czy są może jakieś rytuały, które Państwu towarzyszą w trakcie pracy?
Długi spacer po plaży.
Wszystko się zaczyna na plaży. <laughs> Tak, to jest.
Czyli wszystko się zaczyna na plaży, ale czy na przykład podczas tworzenia obrazu lubi Pani słuchać jakiejś muzyki? Czy na przykład tworzy Pani tylko podczas dnia?
Znaczy ja generalnie obrazy tworzę w ciągu roku, nie w sezonie. W sezonie sporadycznie albo mniejsze prace, bo wtedy mam w pracowni, że tak powiem, <laughs> dużo czasu, mało klientów i wtedy mam taką przestrzeń do tworzenia jakichś większych obrazów.
No, <laughs> tak to wygląda mniej więcej.
A czy w pracowni pracują Państwo wspólnie? Czy na przykład jak Pani maluje obraz, to wtedy Pan Krzysztof musi opuścić pracownię, żeby Pani mogła się skupić na tworzeniu?
Ciężko by było chyba połączyć takie dwie rzeczy, bo farby i pył z tego wszystkiego, jak się tnie, <laughs> szlifuje i tak dalej. Myślę, że to raczej nie jest takie fajne do połączenia, więc ja tworzę swoje rzeczy oddzielnie całkowicie w swojej pracowni w garażu, że tak powiem.
To proszę nam powiedzieć o procesie powstania na przykład takiej lampy, którą Pan znajdzie, bądź też łodzi, które tutaj Pan wykonuje.
Okej, fajnie, bo przede wszystkim trzeba uwzględnić to, że znajdujemy to drzewo mokre, więc sam czas suszenia i tak dalej to jest spory kawałek. W międzyczasie można faktycznie przyuważyć, że coś z tego da radę zrobić. No mówię, nie wszystkie elementy się nadają przede wszystkim. Uwielbiam na przykład czarny dąb ze starych łodzi, bardzo rzadkie elementy, które u nas się zdarzają, aczkolwiek jeszcze potrafią się zdarzyć.
My, Łebianie, wiemy, że Państwo Kopańczuk prowadzą wspaniałą galerię sztuki, ale proszę powiedzieć tutaj turystom, gdzie Państwa znajdziemy i co można zakupić u Państwa w pracowni, bo oprócz tego, co Państwo tutaj zaprezentowali, jest bardzo wiele ciekawych rzeczy, które można w galerii zwiedzić, a także zakupić.
Nasza pracownia znajduje się w Łebie na ulicy Derdowskiego 1. I oprócz obrazów i lamp, tych wszystkich rzeczy, które mąż tworzy z drzewa, to mamy też pamiątki typu magnesy malowane ręcznie na drewnie, zakładki, maluję też porcelanę z motywami właśnie morskimi i nie tylko, też na zamówienie, tak? Różne rzeczy, elementy sztuki użytkowej, różne przedmioty. Dużo też z tych rzeczy podpowiadają klienci, którzy po prostu przychodzą i poszukują różnych przedmiotów, które chcieliby zakupić i też w ten sposób właśnie powstają pomysły i tworzę też na zamówienie różne rzeczy, nie? Maluję.
A czy jest jakaś taka rzecz, czy też obraz, który Państwo stworzyli, które najbardziej zapadły Państwu w pamięć, jakiś taki projekt na zamówienie, który ciężko później było na przykład oddać w ręce klienta?
Dla mnie to jest akurat portret, który namalowałam jakieś 3 lata temu. Był to portret Fridy, malarki, którą też bardzo lubię i jest moją dużą inspiracją.
I 3 lata bodajże stał u mnie w pracowni. No ale w końcu przyszła klientka, która po prostu w ciągu tam paru minut zdecydowała się kupić ten obraz i miałam strasznie <laughs> mieszane uczucia, bo była też z jednej strony radość, że ktoś chce to zakupić, a z drugiej taki smutek, że już jej nie będzie ze mną w pracowni. Mówię, 3 lata stała i tak emocjonalnie się związałam z tym obrazem, dużo pracy w to włożyłam i czasu to tak.
A pan, panie Krzysztofie, który projekt najbardziej panu zapadł w pamięć?
Ten projekt jeszcze jest do stworzenia, jest duża bańka szklana i w środku będzie lampa i tak dalej, ale dużo pracy jeszcze przed tym. Podstawa, zrobienie podstawy, więc no jeszcze jest, aczkolwiek myślę, że to będzie jeden z ciekawszych projektów.
A proszę powiedzieć, skąd pomysł na nazwę pracowni Sztuka Morza? Czy jest to właśnie związane z tym, że mieszkają Państwo nad morzem i sztuka od zawsze była w Państwa życiu obecna?
Z nazwą to było tak, że no chcieliśmy w nazwie jakby nawiązać do tego, do miejsca jak najbardziej i do naszej głównej inspiracji. I tak jakoś, nie wiem, <laughs> powstała ta nazwa, po prostu było masa różnych pomysłów, a w końcu wyszło z tego, wyszła Sztuka Morza. Tak.
Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, tutaj jeszcze oprócz zacięcia artystycznego, pan Krzysztof ma jeszcze jedną pasję. I tą pasją są, proszę Państwa, pająki. Czy może Pan nam coś więcej opowiedzieć i zaprosić do miejsca, gdzie te pająki możemy zobaczyć?
Prowadzę w Łebie wystawę pająków już czwarty sezon, a hodowlą zajmuję się około 10 lat, że tak powiem. Mieści się moja wystawa w Łebie na ulicy Brzozowej, koło Krzywego Domu, bardzo łatwo trafić. Chętnie podpowiem, jakby ktoś chciał pooglądać, dowiedzieć się jakichś ciekawych faktów, także nie ma problemu najmniejszego.
A czy mieliby Państwo jakąś radę dla ludzi, którzy chcą zacząć swoją przygodę z malarstwem bądź też z wyrobami rzemieślniczymi? Co jest potrzebne na sam początek?
Chęci i nie bać się próbować, po prostu ćwiczyć, bo ja nawet malując już ileś lat, to czasami mam takie też momenty, że coś nie wychodzi, odkładam, poprawiam, wracam do niektórych płócien, jestem niezadowolona, więc po prostu tylko to robić i mieć z tego przyjemność.
A u Pana w pracy co jeszcze się przydaje? Bo wiadomo, tutaj trzeba obrobić materiał, ale chyba jeszcze znajomość elektryki by się przydała.
No tak, to są minimalne już takie sprawy, bo to bardzo proste podłączenia, aczkolwiek no, w różnych projektach różnie jest, różnie to trzeba się przewiercić, że tak powiem, dostać, przemyśleć, gdzie to wszystko, tą elektrykę można usadowić, także to też jest, że tak powiem, chwila przemyśleń.
A czy wykonuje Pan tylko lampy na przykład stojące, czy też takie do podwieszenia? Czy projekt jest po prostu zależny od wyobraźni klienta?
Nie. Okej, wszystko robimy, czyli i kinkiety, i stojące, i że tak powiem na wieczór, czy stoliki nocne, czy różne inne, także jest do wyboru, do koloru, można też zasugerować, coś się zawsze wymyśli.
Szanowni Państwo, oto wspaniała dawka informacji o naszych łebskich twórcach i pasjonatach, którzy działają w Łebie również poza sezonem. Dlatego chcieliśmy Państwu też pokazać tych wyjątkowych ludzi, do których możecie trafić na co dzień, zakupić u nich obrazy, porcelanę, a również zgłosić się pod indywidualny projekt. Za chwilę Państwo zejdą tutaj też na dół, żeby mogli Państwo porozmawiać z artystami oraz będzie też chwila na to, aby obejrzeć projekty, które tutaj prezentują, zarówno z wyrobów artystycznych, z malarstwa, jak i od pana Krzysztofa. Również na stoliczku są wyłożone ulotki, żeby Państwo wiedzieli, jak trafić do pracowni. Tak więc ja Państwu serdecznie dziękuję i już za chwileczkę spotykamy się o godzinie 20 na spektaklu Przymiarka. Gromkie brawa dla Państwa.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.